Polityk, hindus i Żyd podróżowali razem przez tereny wiejskie, gdy nagle ich samochód się zepsuł. Zrobiło się późno i na pomoc drogową nie mieli już co liczyć. Udali się do pobliskiego gospodarstwa i poprosili o nocleg. Życzliwy rolnik odpowiedział.
Mogę was przenocować, ale w domu mam miejsce tylko dla dwóch. Jeden z was będzie musiał spać w stodole.
Nie ma problemu.
Odpowiedział Żyd.
Mój naród wędrował przez pustynię czterdzieści lat. Jedna noc bez wygodnego łóżka to dla mnie nic.
Poszedł więc na miejsce noclegu, a reszta położyła się wygodnie spać. Po chwili jednak rozległo się pukanie do drzwi. Rolnik otwiera, a tam stoi niedawny ochotnik.
Co się stało?
Nie chcę wydać się niewdzięczny, ale nie mogę spać w stodole. Jest tam świnia, a moja religia uważa to zwierzę za nieczyste.
Dobrze, to ja się z tobą zamienię.
Zgłosił się hindus. Po kilku minutach znów słychać stukanie. Rolnik otwiera.
Co się znowu stało?
W stodole jest krowa, a w mojej wierze krowy są święte. Nie mogę spać w jej obecności.
Nie było wyjścia. Wszyscy spojrzeli na polityka, który po długim zrzędzeniu i marudzeniu ostatecznie udał się do stodoły. Minęła tylko chwila i znowu słychać pukanie. Zmęczony, sfrustrowany rolnik otwiera i widzi świnię i krowę.